Witam Was bardzo serdecznie. Wczoraj dostałem paczkę z Amazona i chciałem Wam dzisiaj pokazać, co w niej było. Jak widzicie, jedną z tych rzeczy jest artbook z gry Assassin's Creed trzy, The Art of Assassin's Creed trzy. Artbook jest w formacie A cztery, w twardej oprawie. Jak widzicie, to jest jedynie obwoluta z ładną grafiką. Pod obwolutą kryje się prawdziwa okładka, jak widzicie, ładna, stylizowana, biała, z logiem asasynów. Jak widzicie, twarda okładka. Artbook ma sto czterdzieści cztery strony, czyli nie jest on dość, dość gruby, tak jak niektóre ponad dwieście, ale i tak jest moim zdaniem bardzo fajnie wykonany. Widzicie, wydawca Titan Books. I co mamy w tym artbooku? Jak widzicie, siedem rozdziałów plus ósmy dodatkowy. Papier jest fajny w dotyku, śliski, nie jest to taki matowy papier, taki, jak widzicie, świecący. Oprócz samych grafik mamy też tutaj dosyć dużo tekstu. I pierwszy rozdział, czyli dzień dzisiejszy. Mogą tu być znaczące spoilery, czyli jeżeli ktoś nie grał jeszcze w grę, to nie polecam na razie oglądania tego filmiku, gdyż już przejrzałem tego artbooka i są bardzo duże spoilery. Jak widzicie, bardzo ładne grafiki. Także, także opisy dotyczące tych grafik. No i postacie. Bardzo ładnie te grafiki są przedstawione. Nie jest ich dużo na stronie, jak widzicie. Przez to są duże i wyraźne. Jak widzicie, kolejne elementy, etapy powstawania jakby grafik. Fajnie to wygląda.
I efekt końcowy. Tak jak mówię, nie będę opowiadał, co, co konkretnie się znajduje na tych grafikach, gdyż będę mocno spoilerował. Jak widzicie postacie występujące w grze. Szczególnie podobają mi się te, te grafiki na całą stronę. Tu już mamy lokację. Niektóre z tych grafik mogą być znajome, gdyż były one przedstawiane w, na różnych litografiach z edycji kolekcjonerskich na przykład. Macie etapy powstawania zwierząt w grze, rysowania. Świetne grafiki, naprawdę. Dotychczas nie byłem jakimś wielkim fanem artbooków, ale naprawdę ten artbook mnie oczarował. Przede wszystkim tymi pięknymi grafikami. Niby jest tutaj tylko czterdzieści cztery strony, ale wydaje się, że naprawdę jest tego strasznie dużo. Ja mam już jedno z głównych miast w grze, to znaczy lokację. Boston. O, ta grafika powinna być Wam znana właśnie z litografii z edycji kolekcjonerskiej. Jak wcześniej mówiłem. No i lokację z, no z Nowego Jorku.
Ta grafika tak bardziej przypomina mi Revelations, ten Konstantynopol. Może takie złudzenie. Fajnie, nie pokazałem tego wcześniej, fajnie nawet zrobili numer strony. Jak widzicie, logo asasynów i numer strony wpisany właśnie w to logo. Fajnie to jest zrobione. Papier jest dość sztywny. No i ostatni z tych, z tych głównych rozdziałów, czyli bitwy morskie. Moim zdaniem jeden z najlepszych. Najładniejsze grafiki tutaj są, moim zdaniem. Chociaż tak jak powiedziałem wcześniej, wszystkie grafiki tutaj są naprawdę piękne. Nie mamy jakby takiej monotonii. Wszystko na każdej stronie jakby znajdujemy coś innego. Powoli zbliżamy się już do końca. Widzicie, ostatnia strona w artbooku. Ta ostatnia strona nie jest śliska tak jak tamta, tylko taka matowa. Jakby taki papier kredowy to jest zrobiony. No i jak wygląda okładka z tyłu? Okładka z tyłu wygląda dokładnie tak samo jak z przodu. Czyli mamy to samo. Czyli biała okładka, logo asasynów i trójeczka. Czyli nie ma różnicy między okładką z przedniej strony i z tylnej. Patrzymy. A jak się prezentuje obwoluta z tyłu? Obwoluta z tyłu prezentuje się tak. Mamy tutaj bardzo takie jakby naklejki. Nie jest to naklejka, ale takie odczucie, jakby były naklejone na tą matową okładkę. Te dwie grafiki, takie śliskie. I oczywiście kod I S B N i, i takie Co mogę powiedzieć jeszcze o tym artbooku? Kupiłem go za siedemdziesiąt, około siedemdziesiąt złotych w przeliczeniu na złotówki z funtów na tym Amazonie angielskim. I uważam, że za te pieniądze naprawdę, jeżeli ktoś jest fanem Assassin's Creed'a, to warto. W edycjach kolekcjonerskich właśnie takiego czegoś brakowało. Tak jak już kiedyś wczoraj mówiłem koledze, warto by było nawet tą stówkę dopłacić do takiej Freedom Edition, żeby taki artbook dostać. Większa frajda by była z odpakowania takiej edycji, gdyby taki artbook był. Ale no cóż, trzeba kupić sobie taki artbook osobno. Jeżeli ktoś jest fanem, naprawdę warto. Za te siedemdziesiąt złotych uważam, że to jest bardzo mała kwota, jak za tak fajny produkt, jaki otrzymujemy. No co, to by było na tyle. Dzięki za oglądanie. Trzymajcie się.